Witam. W tym tygodniu zajęliśmy się budową ścianek działowych, ponieważ czekamy na więźbę dachową i postanowiliśmy zrobić więźbę działówki. Dzisiaj je kończymy, ale chciałem pokazać, jak to wygląda. Bloczki z Białorusi. Hurtownia innych nie miała, bo teraz jest taka masakra z materiałem, że ciężko go dostać. Ale jakoś się udało. I są bloczki z Białorusi. Niczym większym się nie różnią jak te normalne polskie. Z tym, że są bez zamków, ale generalnie są ok. Krzywe jak każde tej klasy bloczki. <clears throat> No, tam była jakaś spiżarka od kuchni. No, tu będzie kuchnia w tym narożniku, to spiżarka. Tutaj mamy wejście do domu. Będą duże drzwi, dwa świetliki i skrzydło. Tak wygląda. Ścianki wymurowane. Pierwsza na zaprawę, oczywiście. <clears throat> I reszta na klej. Małymi klinikami sobie, gdzie trzeba, trochę podkładamy. U góry pianoklej. To nie jest zwykła pianka montażowa, tylko to jest klej na piance, który mocniej trzyma. Tutaj wchodzimy do domu, mamy od razu kibelek. Tutaj mamy wentylację z kibelka, jak widać. Nie wyszła w kibelku, z tego względu, że tutaj mamy strop z tych płyt Rosensa tak zaprojektowany, że tutaj był lany kawałek, reszta płyt i tego kanału nie mogliśmy bliżej dać, jak w tym momencie, w tym miejscu. Tak będzie robiona wentylacja, to trzeba będzie sobie tego bloczka trochę podkuć, coś wymyśleć. Ale to już, że tak powiem, to nie nasza robota. Tu wchodzimy dalej. Mamy kolejne pomieszczenie. Tutaj będzie garderoba. Wystarczająca. Jedna duża szafa. Takie. I pokoiki.
Pokoiki ładne, z dużym oknem, duże pokoje. Tutaj właśnie dzisiaj będziemy te ścianki kończyć. Zostały nam tylko takie bez otworów drzwiowych. Czyli szybko nam to dzisiaj pójdzie. Mamy piątek, więc troszkę wcześniej dzisiaj skończymy, będziemy mieli weekend. Tutaj. Tam jeszcze jedna ścianka oddzielająca pokoje. Tutaj mamy komunikację. Też tutaj z fajną wnęką na jakąś szafę, wejście do garażu. Tu pokoje. Pokoik tutaj chyba ten największy. Największa sypialnia. Tutaj kolejna. Wszystkie z fajnym, dużym oknem. Oświetlone. No i tu mamy łazienkę. Wchodzimy do łazienki. Też dość spora. Tutaj nie pamiętam, jaki to miał być układ, ale wiem, że tu w narożniku będzie prysznic, tam będzie wanna. Umywaleczki pewnie gdzieś tutaj albo tutaj. I ostatnie pomieszczenie to garaż. Wczoraj skończyliśmy na wysokości nadproża, żeby je sobie obsadzić, nadlać troszeczkę zaprawą cementową, żeby mieć teraz prostą ściankę do wymurowania. Dwie warstwy i docinka będzie jeszcze u góry. U góry też zostawiamy jakieś 1,5 centymetra, 2 przestrzeni, żeby właśnie zmieściła się tam pianka, klej. Aby to się tak fajnie trzymało. Tyle na dzisiaj. Do następnego.